Guten Morgen.
Ostatnio zaczynam filmy, mówiąc, że zazwyczaj czegoś nie robię i w tym wypadku również zazwyczaj czegoś nie robię, ale z racji tego, że teraz również i na casehugu macie kody w formie cotygodniowego rozdawania, no to na naszym Discordzie pojawił się obszerny regulamin, to znaczy nie jest taki obszerny, po prostu on odpowiada na większość pytań, typu jakiej wartości są te kody i kiedy je rozdaję, gdzie można je znaleźć, wiecie, wszystkie te takie istotne rzeczy. Możecie sobie go tam przeczytać, jak również tutaj na filmie. No i formy rozdawania tych kodów będziemy sobie oczywiście testować, to znaczy są teraz te kody widoczne na ekranie, to one już zostały rozesłane do użytkowników, widzów, przede wszystkim widzów. Tylko też jest taka mała ciekawostka z tym związana, bo to też nie jest prawdopodobnie celowe, chociaż nie jestem pewien, ale te kody, które rozdaję, pokrywają się z tym kodem, który sobie tutaj wpiszecie. To znaczy, mając kod na 100 zł i aktywny promo code w panelu, to macie wtedy 120 zł z jednego kodu. To się sam zdziwiłem, że to działa, bo na tej drugiej stronie to tak nie działa. I zakładam, że tak nie powinno działać. Ale korzystajcie, póki działa. No i jeszcze jedna rzecz, od razu też przejdę do giveaway. Wpisany kod, tak jak w przypadku strony na głównym kanale, nie działa do giveaway. To znaczy nie można się do nich dostać za pomocą kodu. No i mamy również zwycięzcę. Zwycięzcą jest Dexter Morgan, który wygrał AWP Kraków za 1600 zł. To na Discordzie akurat opublikował, że udało mu się to zgarnąć. Zobaczę z ciekawości, ile osób brało udział. 344, a Dexter Morgan chyba nie był. Chociaż nie mogę go najechać. Kurde, jakie to jest niepoukładane, nie? Ale tu jest ten jego mini awatarek. Pozdro, panie Morgan, 24 level. Jak dobrze pamiętam, to chyba załadowane było za 200. No i dobrze, dzisiaj trzy żylaściaki przed nami, trzy tak zwane odkutkowicie. Czyli mam ten balans za punkty, którego nie wykorzystywałem od bardzo dawna. Mam też itemy, których nie chciałbym sprzedawać i które staram się o wypłatę, jak tylko będą dostępne. Oprócz Gangnira, bo u niego się nie staram o wypłatę, to jest jednak FT. No i za te punkty magiczne, są jeszcze free cases, można też je w sumie kliknąć. Ale jak najlepiej wymienić punkty? Kurde, nie wiem, czy te skrzynie 15 milionów punktów za Deagle Blaze'a. Czyli teoretycznie mógłbym dwa i to będzie około dycha. Ale Quantum, to jest? Quantum jest za 3400, a sam zwykły Quantum taki sportowiec, tak zwany sportowicz, kosztuje 1400. No to nie no, Blaze się dwa razy bardziej opłaca. Blazy. Bo tu jest pewnie... A nie, nie opłaca się Blaze'a. Quantumy są dobre w takim wypadku, jak się będzie je na farcie otwierać. Dobra, no to lecimy. 3400. No ale tak to nie może wypadać, tak na pewno nie. Sell od razu, to było gówno. Jeszcze raz. Lepiej, lepiej, ale może być zawsze lepiej. To jest w końcu Quantum. Dobra, jeszcze raz. Co za szrociwo, jeszcze raz. O Boże. O Jezu, ale tu będzie...
Szczerze? To dopiero teraz to jest wartość Blaze'a. Jak nie 6000 to jest wartość Blaze'a, a straciłem mniej więcej równowartość Blaze'a. <laughs> No to ja. Jeszcze raz. No może, nie wiem, ta skrzynka chyba tu jest ustawiona jakaś. Ja pierdolę, same nawaje. Aha, już nie mam. No to zajebiście te punkty wykorzystałem, tak kurde z umysłem. Dobra, jeszcze tu Chinatown. Pewnie to będzie lepszą skrzynką. O, 3200 z pierwszego strzału. Fajne te Chinchiko, zostawiam na razie. W ogóle nie wiedziałem, że on tyle stoi już. O, Golden Coil i ostatnia. No ale kapiszak, nie wiem, te punkty się chyba opłaca najbardziej wypłacać w formie skinów od razu. Nie ma co ryzykować. Ale srakulec, no. Dobra, Chinchiko będzie pewnie dla was. Jeszcze tylko te free case'y. A, 4 godziny jeszcze, kurde. Pierwsza bitwa, pewnie jedyna bitwa. Zrobimy to na trzech, solo na trzech w underdogu, no zobaczymy. I mówiłem, że będą żylaściaki. Także Lord Jokery w formie 10. I to będzie za, no za wszystko. Czy no nie chciałbym za wszystko, a z drugiej strony bym chciał za wszystko. No byle wygrać, byle wygrać. O i Karusfel, no i pięknie, już zaczynamy z grubej rury. O tak, i z karambitem na poprawkę. Tak jest, uwielbiam te underdogi, one są zawsze takie kurwa sprawiedliwe. Klikasz underdoga i wiesz o tym, że nie zasługiwałeś na te itemy, więc na nie patrzysz jedynie. O tak, na 5 skrzynek 4 zajebiste trafy. Ale tutaj... No ten będzie zdymany na pewno, ale Isamu nadal nie jest zdymany. 14. Pa, dalej wygrywam. Ja pierdolę, tak nadrobiłem bez royali, że już nawet royalami nie mogę ich ścignąć. Znaczy oni, no. 23. Ty no tak szczerze? To jest do jebnięcia. Chyba że wydarzy się coś takiego i ci udowodnią, że i tak nic nie jest do jebnięcia. Zajebiście. Dobra bitwa. Świetna bitwa. W pierwszej kolejności leci Gangniruk. To było zawsze i od zawsze przechowanie mojego balansu. Teraz okazuje się, że nastał moment, żeby to wykorzystać. Ja pierdolę. Solo na trzech ponownie w underdogu. Pewnie będzie ostatni underdog na dzisiaj. Glowing Stone Joker, ale dwa razy i tak samo Snake'a dwa razy. Howla raz, bo to taka niezachęcająca nawet nie, nawet ani razu, bo to jest jednak kloc trochę. Ale Risky Joker już tak. I tego można 5 jebnąć i to będzie za... No generalnie to za 13 powinno być. Czyli jakieś 2,5 tysiąca dolców. No byle żeby... Chodzi tylko o to, żeby siadło, nie? Nic tu więcej nie trzeba.
Powiem tak. Będąc szczery, to na dwóch stronkach jednocześnie, w tym samym okresie czasowym, jeżeli tak można powiedzieć, się kurwa wyzerowałem. No może jeszcze nie na casehugu, ale ogólnie to mocno w dół. Okej, i teraz te riski się zaczynają. No i co? Kto nie miałby dostać najdroższego itemu z najdroższej skrzynki z tego zestawieniu na underdogu? No kto jak nie ja? Jest 14.10. No nie będę sobie już tego robił, żeby nie grać underdogów do końca miesiąca. Jak mam w zwyczaju po takich trafieniach, ale po prostu go na razie nie będę grał, trochę się oszczędzę. Tutaj jak Ruby wypadnie i tu wypadnie potem Ruby w nexcie. Okej, tu musi wypaść Ruby. <laughs> No jak wypadnie tu Ruby, tak jest. A Pandora Boxy. 13 kantów poszło się jebać. Jak teraz mi ta bitwa nie pójdzie, to już robię czwartą 2 na 2 praktycznie za wszystko. Na czymś muszę się odkuć. Chinatown Joker. Za 3,5 tysiąca ta skrzynka jest. Do tego dorzucę 5 wagwataków i 5 kwantumów. O, świetnie. Nie no, przesadziłem. 4 kwantumy. Ja pierdolę. Niby to takie proste, nie? Wygrać na 3 osoby. Takie niby proste. A potem się okazuje, że to jest w ogóle niemożliwe. Znaczy wygrać w sensie. Okej. Pan Buła jest lekko zdymany. Pan Nitro również lekko zdymany. Ale to nie ma znaczenia przy tej skrzynce. W ogóle kiedyś jak zbierałem te Tiger Toothy, to gdybym wiedział, że taka skrzynka jak Chinatown istnieje, to bym miał zebrane Tiger Toothy chyba jednego dnia. Ale wtedy jeszcze nie współpracowałem z Casehugiem. Wartość bitwy jest zbyt duża, żeby do tej pory było cokolwiek ok. Coś czuję, że dostanę jakiegoś royala takiego z dupy. O tak! Czemu ja sobie złożyczę? Ja ze złym nastawieniem tu przyszedłem. Dymamy tych zawodników. Buła, Nitro. Tak jest, dymamy, dymamy dalej. Ja mam same podbitki. To jest tylko podbitka po lewej stronie. Super. Super, już są podbitki, także już mam nafarmione. I Buła trafi coś tutaj. Bot Buła. No i teraz dla Buły coś. Pięknie, Posejdonik, super. Jeszcze coś dla Buły. To jest dobrze. Teraz dla Buły coś takiego. Oj, robi się niebezpiecznie.
Buła musisz. Buła, zrób to. Buła, ty kur... Ja nigdy nie wygram bitwy na trzech, nigdy kurwa. 5 Isamu, no i 2 DMG takie na farta. Na razie mało ufam tej skrzynce. Własnej skrzynce mało ufam. I tutaj zwiększę zakresik do 11 na 3 w underdogu. No nic nie wygram na filmie? Teraz bardzo proszę. Super. Z tymi 4 złotymi to ja bym chciał się utrzymać do końca. Z tym Anal Terror.
Wybrałem grubą Bertę, bo w ofercie miała terror anal.
Jest jeden Royal u Isamu, to jest dobrze. Z tym, że to nie jest win jeszcze. Kurde, to powinien być już win. No w sensie to bardzo bym chciał, żeby na prawej nerdzik coś dostał, jakiegoś farta. Nie wygląda to jeszcze dobrze. Na ostatniej będę zdymany. Jest, kurwa mać. I tak na minus. Trzeba by tu zagrać jeszcze jednego hama. Dobra, chuj tam, trzeba zagrać jeszcze raz, trzeba zagrać jeszcze raz. Teraz 2 na 2, ale w zespole. I klasyczna, bez żadnych underdogów. Klasyk, klasyk 2 na 2. Ech. I zagrałem to za 13 jakoś. Więc wystarczy to tylko wygrać i powinienem być do przodu. Ale jak widzicie, są już problemy. No dawaj, Kasprzyki, dawaj. Nie, nie ma szans. Nie, nie wierzę już w tą bitwę. Oj, już w ogóle w nią nie wierzę. Takie dwa itemy muszą wypaść po lewej stronie, żebym w ogóle wygrał. Może będzie jeden. A wtedy jak będzie jeden, to obudzi się we mnie nadzieja. Chuja tam, a nie nadzieja. Hole jest tyle jeden warty u nich, co mają. 5 skrzynek zostało. 4 już znaczy zostały. O, koniec. Najcik jeszcze tutaj na podbite. No pewnie. Hole i Najcik. Jaka jest różnica? 158 tysięcy. No super, fajna, fajna różnica. Taka kurwa. No i co? O nie, tak być nie może. Dobra, robimy jeszcze jedną bitwę. Na 5 skrzynek, za dwie dychy, 2 na 2. Nie spodziewałem się takiego długiego filmu dzisiaj. Dobrze. Pięknie. Pięknie, nie dajcie dymać.
Dwa szkieletony! Dobrze, dobrze, nie jest źle. Jeszcze wygrywam. Ale już mnie wkurwiło. Dawaj, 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 w lewo, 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 lewo. Wygrana, wygrana, wygrana. Wygrana. I FN Gold Arabeska. Ale piękne trafienie, no. Tutaj trzeba było zagrać za więcej faktycznie. I to mogę opierdolić, za Chinchiko. Jeszcze będzie dla was. Desert Hydra mogę sprzedać. No to... Nie, oni mają mi to wypłacić, nie? Za długo z tym czekam. Hydra. I szczerze jeszcze bym coś zagrał. Ale zostawimy to sobie na jutro. Kurde, dobrze mi się tu gra. Ale przegrany jestem trochę dzisiaj. Chociaż już tam nie wiem. Elo. Pirate Swap, czyli strona służąca do natychmiastowej wymiany twoich skinów z CS-a 2. Z kodem DMG wpisanym w to miejsce otrzymujesz 35% bonusu do wpłaty. Pierwsze 3 transakcje są objęte bonusem i otrzymasz z nich do około $10. Wymiana jest szybka i natychmiastowa, bo zaznaczasz, jakie skiny chcesz zamienić i wybierasz inne z prawej strony. Pozostaje kliknąć potwierdź i to już jest prosta piłka, ty wysyłasz do bota, a bot po chwili przesyła ci twoje nowe skiny. Zobacz, jakie zadania przy okazji wykonujesz. Pozdro!